Betlejemskie Światło Pokoju to symbol pokoju i pojednania, który powinien zagościć w każdym domu czy miejscu pracy. Po raz 26 harcerze z regionu przekazują je służbom, instytucjom, szpitalom, organizacjom, a także przedstawicielom mediów. Dzisiaj światło dotarło także do naszej redakcji.
Dziękuję bardzo.
Myśmy światło przywieźli prosto od skautów słowackich, którzy przywieźli to z Wiednia, a wcześniej przyjechało to z Betlejem. Światełko pokoju dla nas jest bardzo ważne, bo my musimy je cały czas pilnować. Dostępny punkt jest na Dworcowej 56 w komendzie Hufca. My światełko przekazujemy dalej do wszystkich instytucji do końca, do świąt.
To jest ogólnie bardzo piękne, ponieważ jednak czymś takim przekazujemy taką właśnie iskierkę pokoju do wszystkich ludzi i no to jest bardzo ważna kwestia, bo jednak czasy mamy takie, jakie mamy. Nie każdy rozumie to, czym jest pokój. I to właśnie nie chodzi tylko o wojnę, ale chodzi między ludźmi, żebyśmy byli dla siebie dobrzy. I właśnie to światło to daje i symbolizuje.
Myślę, że to jest taka bardzo dobra klamra zamykająca pewne rzeczy albo dająca szansę na nowy początek. Nowy początek takich bez podziałów, niesienia pokoju do naszych domów, do naszych miejsc pracy, to wszystkie miejsca.